Już w najbliższą sobotę Olimpia Grudziądz zmierzy się z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza. Jakie nastawienie panuje wśród zawodników Olimpii?
Na pewno zdajemy sobie sprawę, że jedziemy na gorący teren. Zresztą wynik Termaliki na inaugurację był bardzo imponujący. Jesteśmy skoncentrowani, pełni szacunku i respektu dla przeciwników, ale również pełni wiary w własne możliwości.
Przypomnijmy, że rywale biało-zielonych w meczu inaugurującym pierwszą ligę strzelili aż 6 bramek. Jaki wpływ będzie to miało na strategię Dariusza Kubickiego?
Myślę, że tutaj naprawdę dysponuję trójką stoperów na niezłym poziomie, czy na bardzo dobrym, powiedział. I sezon jest długi i każdy z tych zawodników się przyda i na pewno Milan jest bardzo ważnym ogniwem mojego składu. Powiem szczerze, że tam o sile ofensywnej tego zespołu na pewno stanowią tacy zawodnicy jak Drozdowicz, Foszmańczyk, Biskup, jest młody Smoczyński wypożyczony z Lechii Gdańsk, Kaczmarczyk, który tam kieruje, mają doświadczonego bramkarza Nowaka. No naprawdę jest to bardzo solidny zespół, zresztą co pokazała ostatnia wiosna.
Spotkanie w Niecieczy już jutro o godzinie 17.